No to Krzysztof jeszcze raz tutaj mnie zmusza do, zmusza do nagrywania w moro.
Wyglądam, nie? Jak ten, jak żołnierz.
Ale to ty jak żołnierz i ten jak żołnierz. Co wy z tymi żołnierzami? Jeden i drugi jak żołnierz w moro się ubierają.
No.
O.
Jesteśmy Polakami.
O, przygotowani do obrony w razie czego, tak?
Tak.
E, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, Krzysztof. No jeszcze raz.
Dzień dobry, Jarosławie.
Już miałem jechać, ale tu Krzysztof mnie jeszcze tutaj zmusił do nagrania. Proszę.
No, mus, mus, musiłem ciebie, bo to trzeba pilnie zapłacić.
No to dobrze. Dobrze, proszę, powiedz, o co chodzi.
Przyszło podatek za zapłacenie posiadłości na poczcie, czy gdzieś przelewem. Jarek przeleje e, moje pieniążki osiemset, osiemset osiemdziesiąt sześć złotych chyba.
To niedużo.
Pokaż, pokaż. No nie, co, nie, nie, no co to dziewięćset złotych, nie? Co to jest? To jest tak, z Urzędu Miejskiego.
To dla nas, nie?
To jest za podatek, za ziemię, tak?
Tak.
No, to to każdy dostaje, ja też dostałem. Nie przejmuj się.
Wiem. I to pilnie czy...
Czekaj, bo tu może, poczekaj, poczekaj, bo tu tak, masz na raty podzielone. Na rok to jest, na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, poczekaj, ustala wysokość podatku od nieruchomości. Na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, posłuchaj, daj, ja ci przeczytam, co tu napisane.
Nie.
Właśnie, nie przerywaj.
Nie wiem.
W kwocie osiemset osiemdziesiąt sześć złotych. Płatnej w ratach, można zapłacić w ratach. Można zapłacić jednorazowo osiemset osiemdziesiąt sześć złotych. I tu jest numer konta, na który, to już ja to sobie wezmę, tak?
Tak.
Dobrze.
Przekazuję to w kopercie i Jarek jutro, dziś
To w kopertkę mi włóż.
No to będę kurwa te.
prześlę dla Sławka.
To jest spokojnie, ja jeszcze swego nie opłaciłem. To nie ma tak, że pilno.
Ja, ale ja ci przekazuję.
Dobrze, przekaż mi, ja tego nie zgubię na pewno.
I
Tak, najlepiej mi to daj, bo będzie tak jak z rachunkami kiedyś.
Jakie dobre to było.
Pogubiłeś i odcięli światło w cholerę.
no, no. I daję to
No.
Ale dobre to jest.
dla Jarosława Z i on pilnuje moje wszystkie e,
Grówka, grochówka, grochówka.
Tak, będzie opłacone, Krzysztof.
rachunki, faktury, decyzje i tak dalej. I mam nadzieję, że Jarek
Dostaniesz, przyniosłem ci z...
tak, tak, tak.
No. A na pewno już go nie masz, gdzieś wsadziłeś.
Gdzieś,
A no właśnie, a po cholerę masz ten sejf, żeby takie rzeczy trzymać.
No, gdzie?
e, wiesz, e, powiem tak, wam, kochani moi, to mój sekretarz
No, wiesz, ty wiesz, wiesz, a... No.
Zobacz, prezydent.
Jarosław pilnuje i opłaca.
Będzie opłacone, Krzysztof.
I słyszycie, że będzie opłacone i tak dalej.
Będziesz miał potwierdzenie.
No,
Pasuje?
bardzo, bardzo dziękuję ci, że opłacisz.
Ale to ty mi nie dziękuj. Po to nagrywamy te filmy, Krzysztof, żebyś,
No.
Ja też pomagam w jakiś sposób.
I,
żeby, no, no ty, Wojtek, uczestniczysz w tych filmach, tak? I dlatego ty nie musisz za to płacić. Proste i logiczne? Było, zobaczcie, w tym miesiącu było półtora tysiąca dopłaty za światło.
i ci, yy,
A mnie nie było.
Byłeś czy nie byłeś, tam nieważne, ale przyszło, tak? Dopłata. Teraz przyszło dziewięćset złotych. No kurna, to, to nie są małe pieniądze, tak? No, ale no trzeba, dobrze, to daj mi to, ja już tym się zajmę, ja.
no ale trzeba płacić. Zaraz muszę wyprostować.
Złożyć, żeby nie było porwane.
Dobrze, formalnie. Czekaj, nie będziemy pokazywać, czy tu...
Pokazuję.
A można to pokazać?
No zobacz.
Można, tu nic takiego nie ma.
Ale co?
Że Urząd Miejski.
Kurwa, co się dzieje.
No.
Dobra, jest. To dzisiaj przyszło?
Na co w kamerę, że ja przekazuję?
Jest, tu biorę, o. To kiedy to przyszło? Z poczty odebrałeś. Bo to z tydzień temu przychodziło.
Nie, z skrzynki. Nie, z poczty.
Z poczty, bo to awizo zostawili. I dla mnie też.
No, no, z poczty.
Dobra, ja to was zabieram.
Prezydent, kurwa, Stanów, kurwa, i Ukrainy.
O, widzisz, Krzysiek, o takich rzeczach ty mi musisz mówić, żeby nie było takich, tak jak ze wtedy ze światłem, no. No, to tylko i wyłącznie twoja wina była.
Tak się witają.
No to tu jutro będziesz ty tak się witał. Masz, ma, a masz garnitur?
No właśnie. Mam.
A ty masz garnitur jak przyjedzie?
Co?
Masz garnitur jak przyjedzie?
Mam. I powiem,
Ale nie z czerwoną gwiazdą na pewno.
No nie, nie, no nie.
Pierdolę, kurwa, komunę.
Nie, nie. No co tam Krzysiek jeszcze?
i powiem, że będzie opłacone, by mu ci, że ja nie płacę rachunki.
Weź Krzysiek tamto. Jak ty nie płacisz rachunki? Weź tamto, połóż tam na laptopa, żebyś yy, nie pogniótł tego. Sobie to poczytasz, wiesz o co chodzi, nie?
No.
No.
Patrz, co się dzieje, kurwa. Na Ukrainie. Kto jest?
Dobra.
Trzymają się ręce.
Idę ja do toalety.
To idź ty do toalety, a ja już będę za chwilę uciekał. Poczekamy jeszcze chwilę na Krzysztofa.
O.
Zobacz, jak się pali w piecu, no.
No, ładnie, pięknie.
Podłożyłem trochę.
No Wojtek, Wojtek dołożył, wiesz?
Co?
Wojtek dołożył.
Żeby było ciepło.
Dziękuję jemu.
No. No, widzisz.
Kurwa, będzie jazda.
Widzisz, jakie kurde opłaty są duże? No pierdzielę. Normalnie. Tak podrożało wszystko. Masakra jakaś ty.
Wcześniej nie płacił, kurwa, też.
Ale to za, za ten rok tak wyliczyli. Ja nie wiem, czy on płacił, czy nie płacił. On pierwszy, pierwszy raz mi coś takiego daje.
Nie.
Nikt nigdy mi nic nie mówił. Ja nie wiem, na jakiej to zasadzie. Tutaj u niego. Pierwszy raz to zobaczyłem.
To w jakiś sposób też ja muszę tutaj być. Ja mu pomagam i nie chcę, żeby go zabrali, kurwa, nie wiadomo gdzie.
Nigdzie nie zabiorą tam, przestań.
Jego nie zabiorą nigdzie.
A, przestań. Nie ma o czym mówić nawet. O. Trzeba będzie jechać do domu zaraz i wezmę to. Prześlę osobie kompetentnej, żeby tym się zajęła. Wiadomo do kogo.
Ja rozmawiałem z tym, a rozmawiałem z tym, z kolegą takim, wiesz?
A, no dobrze, dobrze. O, patrz, jaki ta bestia jedzie. Widzisz? O tym jeździ ten.
Tak. Kurwa, jaki sprzęt, co?
Jaka sterka prawie.
<laughs> Kuloodporna.
<laughs> No. Ale dobrze, że sobie przypomniał, bo zaraz by poszło. Do torby i...
Tak.
Aj.
O, widzisz, już jest. W Polsce. Mówiłem, że w Polsce dzisiaj już będzie. Witał się z naszym prezydentem. To wy tak słuchacie?
Jutro będzie o ósmej.
Już witał się, stał. Zresztą nie wiem, ja się nie wypowiadam, bo ja nie jestem politykiem. Dobrze, Krzyśku.
On, on przyleci do Warszawy o ósmej rano.
O ósmej rano?
Tak.
A, ja myślałem, że, że o ósmej rano on przyleci.
Ale co?
Ja myślałem, że on dzisiaj. Naprawdę myślałem, że dzisiaj. O, a już on wyleciał stamtąd, zobacz. Już był...
Ale on na Ukrainie jest.
Ale nie, już tu. Witał się z naszym Dudą. Było przed chwilą.
Nie.
No.
Nie. Nie, on jeszcze w Ameryce.
Jeszcze nie.
E, ty, jak się nazywa?
A zaraz ja zobaczę.
Na Ukrainie.
Kurwa, jakiej kasy, kurwa.
Biden opuszcza Kijów. Pol Polsat News, nieoficjalne.
No. No.
Prezydent U S A wieczorem będzie w Polsce. No i co? Byś się ze mną kłócił? No, dobrze mówiłem, że dziś widziałem to. Od politycy. Jeden polityk, drugi polityk.
Się nie znam, ja nie, nie obserwuję tego.
<laughs> No jak nie? Też mówiłeś przed chwilą, że obserwujesz. Dobra, mniejsza z tym.
Bardzo dziękuję, że odwiedził Ukrainę amerykański prezydent i po prostu Rosja musi
Odejść.
odejść, nie rządzić światem.
No. O, patrz, już idzie, widzisz? No i co ty mi mówisz, że nie? No i co, nie?
O, już tym.
<clears throat> W Polsce.
I co? No w Polsce, mówiłem, że w Polsce już.
No.
Zobacz, z naszym.
Ale tam nie wejdziesz.
No, ciebie, ciebie to by wpuścili.
No, jak nie?
Na pewno.
No, a, a ja jako ten,
A co, ciebie nie? Nie? A ty, ciebie to jako z nim.
znaczy, a ja jako major to ochrona
Opiekun, opiekun. A, do, tak, o, tak.
Mundur by dali tobie, Wojtek.
mogłoby być.
No.
Co by wydali?
Mundur. <laughs>
A po co mi mundur?
No stałby z bronią.
O, ja mam Polskę.
O, Joe Biden w drodze do Polski, czyli jeszcze go nie ma. To może wcześniej już, no, z Polski?
Wraca.
Ale co, wraca z Polski?
Do Polski wraca.
Może już był.
Nie, on wraca do Polski.
Wraca.
A ja, o, Polakiem jestem.
No ty przygotowany do ochrony.
Tak, o, do lasu, kurwa,
Do
A ja też Polakiem.
leśnie.
las, tak.
Adam.
Do lasu, cały czas.
Że
Będę atakować, kurwa, mam sprzęt, kurwa, to.
zama- maskujące ubranie masz takie?
Tak. I oni
Leśny.
A ja mam maczetę.
prze, przed lasem będę, kurwa, będą szli, kurwa, Rosjanie, kurwa, całe te będę walił, kurwa, beret.
Oj, oj, oj. Dobra. Dobrze, bo to już za dużo polityki to niedobrze.
Właśnie.
No.
Precz.
Dam, dam, dam.
Wystarczy tu jednego.
O, a ja byłem w urzędzie wojewódzkim i zapytałem jednego pracownika, czy pan słyszał, i tam kamery
No.
Rozumiem.
są, czy pan słyszał, że prezydent Warszawy chce nas karmić robaczkami.
Mówi ten człowiek, niech sam zje.
A ja ciastkami będę jadł.
O.
O, ciastka mam.
Niech sam,
Ciastkami lepiej, no.
nie, nie, niech sam zje.
No oczywiście, że tak.
Bo ja, mówi, jeść nie będę, a ja mówię, panie, ale kamery. To co, że kamery? Ale człowiek umysłowo chory, mówi,
Oj, nie obrażaj. Proszę, nie wolno obrażać polityków. Zobacz, ty, ty jesteś politykiem i ciebie nikt nie obraża.
ale to mnie urzędnik powiedział.
Także ty też. Ja, a Krzysiek, jeszcze wrócę do wczorajszej sytuacji. Wieczornej.
Tak.
Wezwałeś policję.
Aha.
Staraj się tego nie robić.
Nie robię.
Zobacz, pięćset złotych byś dostał mandatu. To masz szczęście, że ja podjechałem. I miałem z tobą, i miałem z tobą przeprowadzić roz,
No, ja do ciebie zadzwoniłem.
Rozmowa.
tak, rozmowę. Obieca, obiecałem panu policjantom.
Ale ja... On nie chciał do ciebie zadzwonić. Ja do ciebie zadzwoniłem.
On nie chciał do mnie dzwonić?
Tak.
Dlaczego nie chciałeś?
Co?
Ja wziąłem
Ty nie chciałeś do mnie zadzwonić?
telefon, cały te i zadzwoniłem, jaka
Ja, że nie chciałem?
No.
sytuacja jest.
Ja mówię, panie policjancie, ja nie mogę dzwonić i tak dalej.
No.
A policjant zawołał, powiedział, a kto jeszcze jest? Ja mówię, Wojciech S. Borodo. Możesz pan powiedzieć, ja mówię, nie, Borodo, bo ludzie chodzą.
Mhm.
I wiesz pan co?
I powiedzieli, proszę go zawołać.
E, chcesz pan tego Wojtka? I Wojciech zadzwonił do ciebie i ty przyjechałeś, dziękuję.
No widzisz, kurde, pięćset w, w kieszeni.
To, o,
Uratowałeś mnie.
To podziękuj panu policjantom za wyrozumiałość.
to, o, to będziemy no,
Nie, ja powiedziałem dla policjantów,
No.
to masz stawiać kurwa nam obiad teraz.
daj mi kont.
Dobry.
Nie, tam dobra, z obiadem tam.
E, powiem tak,
No.
Dobrze, że tak się stało, jak się stało.
powiedziałem przed przyjazdem twoim policjantom, że jak udowodnię,
On nie chciał w tym mandatu.
No to do sądu by było, no.
Ta, a, a po, powiedzieli, że w sądzie całe te, że po prostu by było tak, sąd by pięć tysięcy.
Do pięciu tysięcy sąd może taką karę.
Tak.
No. Dobrze. Najważniejsze, że skończyło się bez mandatu, tak?
bo ja powiedziałem dla policjantów, chciałem się założyć z policjantami.
Chwała Bogu.
Jak ja,
A ja szanuję policjantów. Oni...
że jak ja wygram, to panowie dają po sto złotych.
O.
Ale Krzysiek, oni nie przyjeżdżają tu po to, żeby z tobą się zakładać, tylko wykonują swoje obowiązki.
Ale
Tak.
Ale przepraszam
przepraszam bardzo,
Ty, ty dzwonisz.
bardzo.
ale przepraszam bardzo, jak oni podchodzą, ja
A ja...
Mają prawo tędy chodzić ludzie, Krzysztof.
ich nie...
Ja ci tłumaczyłem przy nich. Mają prawo tędy chodzić, tym bardziej, że jesteście osobami publicznymi, bo tak trzeba powiedzieć, tak? Nagrywasz ty, nagrywa Wojtek, robiliście lajta. Trzeba się liczyć z tym, że będą podjeżdżać widzowie. Nie trzeba wychodzić i tyle. No. A ty od razu za telefon i po policję dzwonisz.
A nie trzeba było szarpać, żeby oni
Tak było właśnie.
No.
To było widać.
kulturalnie podeszli, tylko stali, wtedy się ja, ja by nie dzwonił. A jak Wzięli jeden, drugi, trzeci za bramkę, za klamkę,
Dobrze, Krzyśku, dobrze, już zakończmy ten temat.
nogami kopali. To co ja mam robić?
Następnym razem się zastanów dwa razy, czy chcesz zadzwonić. Bo gdybym ja nie przyjechał, to byś musiał ten mandat przyjąć pięćset złotych. A ja już w łóżku leżałem, wiesz?
Nie, nic nie. W łóżku?
No, o, dla mnie
Tak.
Z kobietą?
mówiłeś.
Sam leżałem, oglądałem telewizję.
A mówiłeś, że jestem w łóżku,
I co było w telewizji?
No w łóżku, tak.
całe te, a ja mówię, weź kurwa, a ja
I co było w telewizji?
A wiadomości jakieś tam, nie wiem.
powiedziałem, a ja to ci mówię, weź przyjedź kurwa, bo będzie mandat kurwa, będzie trzeba zapłacić.
No to się musiałem ubrać, nachy nałożyć i wio. No.
Niedobry.
A gdybym nie odebrał telefonu, a spał, a się kąpał, na przykład. I co?
Ale kurwa lubisz, znaczy nie lubisz.
No lubisz, lubisz, ale pięćset złotych, kurna, no to co to, to? Za pięćset złotych to masz, już tutaj masz dziewięćset za ten, no to dołożył czterysta dokładasz i masz opłatę, a tak by poszło pięćset, no. Trzeba pomyśleć, Krzysztof, zanim...
Nie, ej.
Kasa po, idzie w...
No.
Ja byłem w urzędzie, rozmawiałem z dyrektorem e, sto dwanaście, bo podlega pod wojewodę.
No.
I mnie dyrektor obiecał, że po pierwsze, żeby ja często nie dzwonił, po drugie, e, powiem tak, jeżeli będą widzowie e, podchodzić i będą szarpać za bramkę, bo była taka debata w sekretariacie zastępcą dyrektora ze sto dwanaście u nas i jeżeli będą ludzie podchodzić i będą szarpać za bramkę, będą kamery przeniesione na, do policji, one będą obserwować pański dom, a sto dwanaście będzie
Stały nadzór miało tutaj, tak?
prędko, prędko reagować na takie coś.
Mhm. Ale następnym razem, Krzysztof, proszę przemyśleć, zanim wezwiesz.
I, i nie, będą policjanci obserwować,
O właśnie, dobrze powiedziałeś.
co się dzieje i wtedy
Ty, o co ty kurwa?
Co? Spodnie poprawiam. A ten już, o. O patrz, patrz. E, e, e. No, dobra. To kończymy na dzisiaj, żebyś...
puszcza butelkę
Dobra, a. Dobry materiał? Chyba tak.
No tak, no.
i powiem,
A, a ja, o, mogę powiedzieć, ja jako Wojtek z Chudol, znaczy z Chudolki mogę powiedzieć, kurwa, nie wstydzę się swojego nazwiska, jak ktoś mówi, że po prostu ja pojadę tak, następnym razem pojadę, kurwa, do sądu i kurwa, i oni, kurwa, nikt To by nic złego nic mogło zrobić.
No to pojedziecie razem i, i zakończmy temat.
I powiem, jeszcze ja nie kończę.
No, na zakończenie, Krzysztof, bo ja już chcę jechać.
I powiem, że będzie monitor, jest monitoring, a ten będzie monitoring zdjęty, ale przyjedzie firma, zamontuje monitoring lepszy, od razu pociągną, pod policję będzie i będzie
No, no już, ta, tyle pieniędzy masz, kurwa.
Ciebie będą tutaj pilnować, tak?
i policja będzie obserwowała
O,
Bardzo dobrze, przynajmniej ja będę miał święty spokój.
kamery, będą co się dzieje na ulicy
o, a to musisz wynająć ochroniarza.
No.
szkolnej,
Będzie budka tutaj niedługo.
No, <laughs> ale lepiej. Budka stróżówka, bo wojsko może u ciebie.
ale co?
Może ochroniarza żywego, niech budkę postawisz. Budkę dla niego taką.
Na rogu tam.
Na rogu. O.
Bra...
A to ja nie będę miał wstępu.
No jak to nie?
Ja chyba nie.
No ty nie?
Czemu?
No, chyba że on powie, żeby ciebie nie wpuszczać.
O, to tak? Tak powie?
Nie, ciebie Jarka
A jak nie, to ja przez okno wyskoczę i wy, wyjdę.
No. Dobra, kończymy, kończymy panowie, bo ja jadę do domu.
nie wyjdziesz przez okno.
Dobra, na razie.
Do widzenia.
E, powiem tak.
Już do widzenia ja mówię.
A jeszcze nie kończyłem.
Ale to już, już będzie monitoring policyjny, tu miejski, wszystko będzie.
Tak.
I niczego nie będzie.
No.
<laughs> O, pan spojrzał.
No.
Razem zrobimy porządek, pamiętaj. Koniec, kropka. Zgadza się?
Zgadza się.
Dziękuję.
Precz komuną.
O, pre, precz z komuną.
Właśnie.
O.